Ptaszek uderzył w szybę i taki leżał biedny ze skręconą głową. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale...
I zawinęłam go w bluzę i teraz go głaszczę po głowie i zaniesiemy go do weterynarza.
Trochę się bardziej ruszył, ale no niestety weterynarz jest zamknięty bliski, więc chyba będę musiała z nim pojechać dalej. Nie?
Co tak dyszysz? Nie bój się.
Dobrze wiedzieć, że nie każdy weterynarz zajmuje się ptakami, właściwie prawie żaden. Obdzwoniłam e, całą Warszawę, przejeździłam dwie godziny po różnych, w końcu znalazłam jednego.
Cześć. Już taki wyglądasz na takiego zdrowego i mniej dyszysz? Się tutaj przylecieć, takiego fajny parczek ci znalazłam.
Dobra, jadę z nim do weterynarza. Już mniej dyszy, ale wyprowadziłam go na... do parku. Nie chcę w ogóle, nie rusza się, nie chcę wychodzić. Stałam na nim z piętnaście minut, nie? Więc jadę z nim do weterynarza. Musi coś być nie tak. Czy mam zapierdol i od trzech godzin ratuję ptaka? Otóż to. Pojechałam do ptasiego azylu, ale azylu, ale pan ochroniarz chciał mi zabrać tego ptaka i nie dać mi kontaktu do absolutnie nikogo. No, a ja jestem może nienormalna, ale biorę odpowiedzialność, kurwa, za tego ptaka. Znam się od niedawna, ale nie wiecie, o co mi chodzi, no bo nie, nie chcę, żeby po prostu skończył go karma dla węża.
Śpisz? Już zaraz będzie ratunek. Zaraz.
Nic się nie zachwyca.
Mam nadzieję, że przeżyje noc. Boże, jakby się go zobaczyli, jak on leżał do tej ulicy. On miał tak on wyglądał jak po egzorcyzmie, miał tak wygięte głowę, tak dyszał, tak masakra. Masakra, na środku ulicy, psy, koty, wszystko, nie? Kruki, wrony. W każdym razie mm, mam nadzieję, że jutro go zabiorę stąd. Zawożę go pod to samo miejsce, w którego go znalazłam. Mam znaleźć jakieś uchronne, jakiś parczek czy coś i dwie, trzy godziny patrzeć. Mam nadzieję, że poleci. Jak nie, no to wtedy muszę z powrotem do tego ptasiego azylu. To jest mi tak przykro, że ten ptak zmarł. Jestem jakaś, nie wiem, nienormalna. Nie mogę w ogóle ratować zwierząt, bo się za bardzo angażuję emocjonalnie w to wszystko. Nie wiem, nie wiem, co miałam jeszcze zrobić.